Yo! Era of Celestials. Tak się zdecydowałem na to. Tak Tabalooga mnie namówił, żeby w to zagrać. No i na razie tam jakieś tam wnioski. O! <laughs> Kubka od razu na starcie. Dobra, to idziemy. To zaraz wracam. Akurat macie okazję zobaczyć bossa. Ja też go pierwszy raz widzę. Chodź. Chodź tę kubkę. Powolutku, nie śpiesz się. Zobacz ranking. Kurde, jak ja go powoli tłukę strasznie. Masakra, trzeba tutaj dodać okrzyk bojowy 10 razy.
I'll take on all comers.
Czyli atak plus 50%. <laughs> Wiem, jak to brzmi. Tak, zostało 3 minuty 47. Ciekawe, nie dam rady, nie ma opcji nawet go ubić. Czyli będę musiał poświęcić czerwoniaki. Rubiny tak zwane. Ale i tak nie dam rady. Atak plus 150. 60 takich pasków. Co tu zrobić? Co tu zrobić? Co tu zrobić? <laughs> Nic, pierwszy raz go biję, także jeszcze nie wiem, co się dzieje z nim. Nibelung się nazywa. Próbujemy coś oddalić może. O, żeby go było bardziej widać. Ale nie da rady bardziej. No taki jakiś smok, no. Nibelung.
I'll take on all comers.
Musiałbym mieć, nie wiem, ze 20 minut na niego, żeby go udać, żeby mi się udało. A nie 4 czy 5 minut. No ale dobra, trudno. Pierwsze koty za płoty. Czyli po prostu mam za mały level, za mały damage jeszcze na niego. No ale poczekamy następnym razem cię dopadnę, Nibelungu. <laughs> Oczywiście włączyłem nagrywanie od razu kubka, kubka, tato. Musiałem. Już ta kupa?
No, takie życie gracza. <laughs> Nibelung, dopadnę cię. <laughs> Dobra, nieważne.
I'll take on all comers.
Minuta 52. Może jak po prostu parę pasków zajdzie, to też jakiś item wpadnie, nie? Bo tam widziałem to same takie czerwoniutkie, aż się świecą normalnie.
Selamun aleyküm.
To kole, bole, bole. Ja też coś nagram. Czekajcie. Nagrywanie ekranu obecnie... Aha, dobra, ekran obecnie nagrywa dźwięk, także nie ma szans na to. 56 pasków. Ciekawe, ile miał na starcie, akurat musiałem iść, tak żebym wiedział mniej więcej, ile mu ubiłem. Tam widzicie po lewej stronie mojego pomagiera. Tutaj. On się nazywa bodajże... Teraz nawet nie powiem wam, jak się nazywa, ale jeszcze 53 sekundy. Jeszcze 53 sekundy.
I'll take on all comers.
No jest to taki kliker, no samo auto się wszystko robi. Są VIPy, czyli takie no, typowo gra pay to win. Ktoś, kto sporo poświęci, no to będzie miał szybko dobry efekt tego. Ja mam punktów mocy 515 tysięcy. No to się tutaj nazywa WB. No i tych WB mam 515 tysięcy, ale widziałem, że mają i po 7 milionów. Także są tutaj eleganccy gracze, dzięki którym reszta może grać za darmo. No ale to jest takie, sami wiecie, jak to wygląda. Tworzenie mi się świeci, ale nie wiem, dlaczego mi się świeci, skoro nie mogę nic stworzyć. Nieważne, czasami tutaj jest tak, że kurde... Który jestem? 18. Poświęcony czas 14, ja 8 milionów, zobacz nagrody. Dawaj, co tam mi dało? Uuu, 18 takich i 3 bańki expa.
А чтобы перейти на новую стадию уровня, то есть с 500 там, короче,
No tu jest taka opcja właśnie, że można nagrywać wiadomości i ja chciałem wam pokazać, jak sobie bekę cisnę z ruskich. No ale dobra, nie pokażę wam w takim razie. Łowca smoków wlazło.
Everybody keeps a glowing sun in their heart.
Jeszcze trochę punktów do zdobycia, lecimy zadania główne. No i co? Jest tutaj mnóstwo, mnóstwo rzeczy do odkrycia. Oczywiście nie ma to żadnego porównania do Lineage'a Revolution. Już skończyłaś? Jeszcze nie, dobra.
тройки надо иметь на третью или третью точнее.
Nie ma to żadnego porównania do Lineage'a Revolution, bo tam jednak część normalnie się bije na żywca. W sensie da się coś tam robić samemu. Tutaj wszystko jest auto. Słucham?
Dobra, chyba koniec, poczekajcie. Już zrobiona kupa? Zrobiona kupa. Ale śmierdziucha ta kupa. Jeszcze papierek. Papierek. Wytnij bułkę.
I'll take on all comers.
Taka śmierdziola. Śmierdziola. To było okrutne. Sorry. Mogliście w ciszy pooglądać. Także przynajmniej przez chwilę. O, ktoś chce mnie dodać do znajomych. Trick tape. Ktoś włączył muzyczkę. No taki.
Ты мне на ушко это скажи.
Tak jest. <laughs> No, głównie po rusku coś tam gadają. Jest to typowa gra ruska zresztą. Tylko kliknąć, zapłacić i patrzeć, jak puchnie CP, czy tam w tym wypadku WB. I co, samo gra. Joy tutaj to nie wiem, po co jest w ogóle w tej grze. Gildia, bo to o gildię chodzi, bo to do gildii, znaczy no Tabalooga zrobił grę, w której założył gildię, która się nazywa Smoki. No i informacje, no to mamy, no aktualnie polski Wacław i ja online. Reszta graczy na razie jest nie online. Poziom gildii 1, ranga 19, dowódca gildii Tabalooga.
Czas pomalować.
Dobrze, już zaraz pomalujemy, daj mi jeszcze chwilkę, dobra?
Ja mogę pomalować sama?
Możesz pomalować sama, tylko daj mi chwilkę, to ja ci przygotuję wszystko.
A to? Jak
Markerem chcesz pomalować, tak?
Tak, marchewa.
Dobra, to już zaraz wracam.
Pola lubię marchewę.
Lubisz markery?
Tak, marchewy.
Marchewy?
Tak.
Marchewy lubisz? Tu masz, o, zobacz. Myszkę Miki możesz pomalować. Chcesz? No. Tu sobie usiądź, o. A ja ci przyniosę krzesełeczko zaraz i sobie usiądziesz, dobra?
I'll take on all comers.
Ja też muszę.
Takie nagrywanie, widzicie. Cały czas to. No siadaj tutaj, weź sobie markery i atakuj. Co tam się działo, jak to nie było? Czy ktoś gadał po rusku?
Jeszcze nie, bo jeszcze mam dwa pisaki, więc nie mogę jeszcze malować. Muszę zmieniać na kolor.
Masz dwa kolory, czarny i fioletowy. Czy tam różowy, nie wiem. Skówka wygląda jak fioletowy.
Ale tutaj jest tutaj.
No to zdejmij skówkę i maluj.
Ale tak jak nie mogę, bo muszę to budować.
No i dobra. Jak widzicie, cały czas wszystko auto.
Popatrz, mamy jeszcze jedny.
Nie będę was wprowadzał po kolei w każdą zakładkę, dlatego że...
Tato, mam jeszcze niebieski.
O, dobrze, niebieski. Dlatego, że to jest bez sensu, bo tych zakładek jest tutaj milion. To, co będę robił, po prostu to będę tłumaczył.
Jest kolejny niebieski.
Tutaj jest pasek, którym mam tak zwaną kuźnię.
Jest kolejny też niebieski.
Kuźnię. Tak, bo tamten jest granatowy, a ten jest jasny niebieski. Tu się ulepsza itemy.
Tak jest.
Czerwone, z tego co zauważyłem, itemki to są tutaj w tej grze najlepsze. Ranga czwarta, już mam tutaj tego itemka. O, już jest nawet na max. Ten czerwony już jest na max. Dobra, to lecimy z tym. No, po kolei będziemy ulepszać.
A to jest
Wszystkie ulepszenia to jest czerwony, red po angielsku.
tak jest.
Red. No to wszystkie te ulepszenia dają te punkty WB, to cały czas rośnie. Jest tutaj takie PvP, ale to PvP to jest z graczem offline, czyli
A to jest yellow.
yellow to jest żółty, tak?
Tak, to jest żółty kolor.
No i te punkty CP, czy tam tutaj WB dają możliwości jakieś tam. No jeszcze tego nie sprawdziłem, bo na razie biłem się tylko dwa razy z jakimiś tam nobami po 40 tysięcy, miałem wtedy 200, także bezproblemowo poszło.
To jest pomarańczowy kolor.
Nie było mi to do niczego. Pomarańczowy po angielsku to jest orange.
Tak, orange.
No. Oj, wziąłem odrzuć <laughs> niechcący, masakra. Mam nadzieję, że to nikt z gildii, ale dobra, nie.
A to jest jaki?
O, ruski rap. To jest green, zielony.
Taki zielony to jest.
<laughs> Jazdę, co? Jakie masz jeszcze kolory? Ślub! Jakiś ślub jest. Dobra, to śluby to mnie nie interesują.
Co to jest za kolor?
Teraz zrobić ślub w covidzie?
Co to jest za kolor?
Orange, pomarańczowy też.
Tak.
To masz dwa markery pomarańczowe, tak?
Tak.
I co, lejemy, jak widzicie. Dobra, ten pasek. O, podświetliło mi się.
A co to za kolor?
Boże, no to jest purple, fioletowy.
Tak, fioletowy.
Taki ten pomagier to też ma swoje punkty mocy. Tu się to nazywa BR. Biorę szybkie wzmocnienie, bo wpadł mi taki listek, dzięki niemu to wzmocnienie jest możliwe. No i tak się zbiera, ciupa się te punkty. Tak jak i we wszystkich grach, w których jest CP.
To jakim jest kolor?
Black, czarny.
Tak, black to jest szary.
Boże no. Plan ślubu. Ślub Mefo D i Angela. Wszystko co Mefo.
A co to jest za kolor?
<laughs> A to jest green.
Tak, to jest koło tego klina.
Nie zielony. Tak? Dwa greeny koło siebie, tak?
Tak. A
<laughs> Nie da mi pogadać, nie ma opcji nawet. Dobra, spróbujmy coś dalej.
co to jest za kolor?
Boże.
Teraz?
To jest pink, różowy.
Tak, pink to jest różowy. To jest pink różowy tutaj.
Dobra, nieważne.
Tutaj.
Tak, połóż tam. O, tu jest jeszcze coś takiego jak sanktuarium. Tego jeszcze nie ogarnąłem, ale to wszystko, co tutaj się ulepsza, czyli bierze się usprawni, to daje na przykład tutaj wzmacnianie kopalni tęczowego kryształu. Zwiększa produkcję rudy tęczowego kryształu. Widzicie? Nie wiem, od czego jest ten tęczowy kryształ jeszcze w ogóle, ale generalnie zwiększa wydobycie. Mam już poziom 279. <laughs> Dość istotnym elementem tej gry jest gra offline, czyli można...
A to? Jaki jest kolor?
Boże. To jest black.
Kolor.
Czarny.
Tak, czarny.
Dość istotnym elementem jest gra offline. Można sobie wykupić za czerwone diamenty, które zbiera się w grze, także nie jest to jakoś tam uciążliwe. Można je też kupić za zwykłą monetę, czyli o, tak jak jest tutaj rubiny 10, pomnóż nagrodę można wziąć. To te rubiny zbiera się tutaj w grze.
I'll take on all.
Ja je oszczędzam, nie wiem w sumie dlaczego, bo raczej nie zamierzam grać w tę grę nie wiadomo ile.
To jest jaki kolor?
To jest purple, a to jest blue.
<laughs>
Nas kredki przynosi, masakra. <laughs> I powiedzieć, jaki to jest kolor. Bardzo ładnie zbierasz kredki i markery. Tylko miałaś malować, a nie zbierać kredki i markery.
Ale teraz nie mogę kończyć.
Kurde, i zapomniałem, o czym mówiłem, także olewka.
Teraz nie mogę malować.
A to jest yellow.
Nie no.
Yellow. <laughs> O, tutaj mamy możliwość kupienia. No i zobaczmy. No i generalnie można kupić te takie niebieskie rubiny, czy tam diamenty.
A tam jaki to?
To jest brown, brązowy. No i za nie można kupić sobie o VIPy, które dają tam jakieś przywileje, stripy i tak dalej. Jak widzicie, czerwonych rubinów mam 2800, także śmiało chyba przekonaliście mnie do tego, żeby brać pomnóż nagrodę.
Szybciej awansuję i szybciej będę miał większe CP, czy tam WB.
A ten?
To jest red, czerwony.
Okej.
Nie pokazuj tego więcej. 280 level. Tak jak mówię, raczej nie zamierzam grać w tą grę, w tę grę nie wiadomo ile.
Take on all comers.
Nie jaram się takimi klikerami MMO.
A ten?
To jest green, zielony kolejny. Nie, nie jaram się, no jarałbym się może i gdyby coś było więcej do zrobienia samemu, a nie tylko akceptuj, akceptuj, akceptuj i wybierz, naciśnij i akceptuj, tak?
A to co to jest?
Też jest brown, tylko trochę taki jaśniejszy brown po prostu. <laughs>
Okej.
O, tu mam jakieś bossy w ogóle zaraz do uruchomienia, to sobie uruchomimy. Na razie robię zadania główne. Wcześniej robiłem zadania takie z najemnikami.
I teraz ten?
To jest też green, jasny green.
Tak jasne.
Nie wiem, jak to powiedzieć. <laughs> Jest po prostu jasny green. Jak pani się w szkole pytała, to powiedz, to jest jasny green.
Teraz jaki kolor? Jaki kolor teraz wybrać?
No wybierz taki, żeby pomalować Goofiego, bo widzę... Kurde, znowu nacisnąłem pojedyncze. O! Jest tutaj polski Wacław koło mnie.
A ten? Ten musi być taki troszkę.
To on ma podobny level do mnie? Nieważne. Walimy główne. I miał jakieś inne oznaczenie na głową. Nie wiem, jak to się nazywa. W ogóle mało jeszcze wiem, ale już tam mniej więcej ogarniam.
Można nawet ten kolor?
Tak, może być ten kolor. To ty wybierasz, jakim kolorem chcesz pomalować. Umówmy się, że takie koło miliona będę brał podwójnie, to wtedy szybciej się wyekspię. A te takie poniżej pół miliona nie będę brał podwójnie, bo to szkoda.
A czy się namalować?
No maluj. Nie maluję?
Tak.
Maluję.
Ty maluj.
Ja na razie nie mogę malować, bo ja teraz nagrywam odcinek, wiesz?
Okej, ja zaraz skończę.
Tak, skończę i pomogę ci malować, dobra?
Okej. No to okej.
No, tak, takie życie. Dobra, i no na razie tutaj mi się nic nie świeci. Zbieram te obrączki, ale nie wiem, od czego one są. <laughs> 504.
Ja ci pomogę, ciekaw. To jest.
Ty mi pomożesz od czego? Uważaj z tym markerem, żebyś mnie nie maznęła, nie?
Nie myślałam.
No ale ja już ogarnąłem, od czego to jest, wiesz?
Okej, to.
Coś czuję, że jak będę naciskał z tymi rubinami, to one się zaraz skończą. No, będzie trochę padaka.
No ale w sumie co, no hajsu cały czas nie mam w tej grze, czyli nie będę miał też i rubinów po prostu, a być może będę miał level wysoki, wyższy dużo i duże CP. Także coś za coś. Ślub za 7 minut. Mamy 20 minuty nagrywki, także zaraz będę musiał kończyć. Na pewno nagram następną część, bo na razie nie zamierzam rezygnować. Chcę zobaczyć co dalej, ale no gra na pewno nie będzie dla mnie grą, którą będę grał miesiącami czy latami. Tylko raczej taka chwilówka.
A kto to do nas mówi?
Nikt do nas nie mówi, ja mówię do nich.
Oni?
No, do tych ludzi, którzy będą oglądać ten filmik ewentualnie, wiesz?
Okej.
No. I tak to wygląda, widzicie, jest, no, samo się wszystko dzieje, samo się naciska.
Co?
Także jeżeli nie lubicie klikerów takich, że się samo robi i samo dzieje, to nie jest to gra dla was. Ale no graficznie, no to zresztą, co to za różnica? To mogłoby nie być grafiki, skoro nic się nie dzieje, to mogłoby samo tylko naciskać accept i tylko opisówka, żeby była.
To nie jest Janik tata?
No chyba nie, nie wiem zresztą. No każdy podejmuje sam decyzję. Ja zapraszam do obejrzenia innych filmików na kanale. Trzymajcie się. Nara.